Glutenowy omlet to bardzo prosty przepis na omlet, <laughs> który składa się po prostu z trzech składników. Jajek, mąki, mleka oraz odrobiny cynamonu oraz opcjonalnie jakichś orzechów. Jest bardzo prosty, bardzo pyszny. Można potem na taki gotowy omlet dać różne fajne dodatki. Także róbmy. <laughs> Zaczynamy od jajek. Wybijam do miski 3 jajka, mieszam je dokładnie. Dodaję 75 ml mleka, mieszam. Dodaję około pół łyżeczki cynamonu, mieszam dokładnie. Stopniowo dodaję 75 g mąki, mieszając. Dodając stopniowo unikniemy grudek. Tak przygotowana masa jest gotowa do smażenia, opcjonalnie dodaję również orzechy. Planowałem dodać orzechy włoskie, ale nie było w sklepie, więc dodaję pistacje. Oczywiście pokrojone. I z tak przygotowaną masą przechodzimy do smażenia. Wrzucam na patelnię tak około łyżeczkę masła. Włączam taki średni ogień. Ok, masełko jest rozgrzane, więc przelewam naszą masę i przykrywam pokrywką. Po około 2-3 minutach omlet już powinien być prawie gotowy do przewrócenia. Zobaczcie, można to ocenić po tym, że już brzegi są jakby zrobione. Omlet się rusza i tylko troszeczkę jest płynny na górze. Także zaraz przewracamy. O, nawet troszeczkę mi się przypalił, ale to nic, na pewno będzie pyszny. I tak przez około jeszcze minutkę, półtorej, może dwie, pozwalamy drugiej stronie się dopiec i zaraz będziemy go przekładać na talerz. No i zobaczcie, tak wygląda ten omlecik po upieczeniu. Tutaj troszeczkę się z tej strony przypiekł, natomiast to nic, na pewno jest pyszny. Zobaczcie, też widać na przykład tutaj tak kawałeczki pistacji, także no, bierzemy się za jedzenie. Żeby popróbować różnych smaków, posypię sobie troszeczkę cukrem pudrem, dżemem jagodowym oraz syropem klonowym. No zobaczcie, jak to smakowicie wygląda. Muszę spróbować. Okej, pierwszy kęs. Ja uwielbiam, że ten omlet jest taki zbity, wiecie? Że po prostu jest co ugryźć. Ja to bardzo lubię w jedzeniu, także to mi się bardzo podoba. Spróbuję też teraz z innymi dodatkami, z syropem klonowym. Też bardzo dobrze pasuje, bo wiecie co? Ten omlet po prostu absorbuje ten syrop klonowy, dzięki czemu no po prostu jest to fantastyczna kombinacja. O, i zobaczcie teraz na przykład jeszcze z cukrem pudrem. Tutaj jest kawałek tej pistacji, także próbuję. Wiecie co? Fajne jest to, że ten orzech to jest taki delikatny, delikatny dodatek. Nie dominuje. W sensie mam wrażenie, że orzech włoski na przykład byłby lepszy, bo ma trochę taki gorzkawy smak, intensywny i by, wiecie, tak by przełamywał po prostu tą całą kombinację. Natomiast pistacje też są spoko. No więc słuchajcie, co ja będę więcej mówił, no po prostu glutenowy omlet na słodko, pyszny na śniadanie. Polecam po prostu, jakby nie będę więcej nic mówił. Glutenowy Filip, hej.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.